Witam Państwa serdecznie w czwartek wieczorem. Dzisiejsze spotkanie chciałbym rozpocząć od prezentacji płyty winylowej, a właściwie albumu dwupłytowego zespołu Led Zeppelin, Physical Graffiti. Ciekawostka jest taka, że ten budynek istnieje w Nowym Jorku. Można w internecie znaleźć zdjęcia, opisy tego budynku. Nie wiem, czy jest, istnieje, czy jest tylko pozostały po nim fotografie. A, a tak wygląda płyta winylowa. To jest płyta właśnie, płyta Physical Graffiti, jedna z płyt z tego albumu. A w środku był słynny label wytwórni zespołu Led Zeppelin, Swan Song. Swan, czyli to jest nawiązanie do dzieła Marcela Prousta W poszukiwaniu straconego czasu. Właśnie pierwsza część nazywa się W stronę słona. To był bohater pierwszej części dzieła Marcela Prousta. Można jeszcze powiedzieć tyle, że jest to album oryginalnie wydany w Stanach Zjednoczonych. A druga sprawa, którą chciałem Państwu powiedzieć, to jest oczywiście no, jeden z najsłynniejszych utworów w historii muzyki rockowej, który jest zamieszczony, o ile się nie mylę, pod numerem szóstym na tej płycie. To jest oczywiście Kashmir. Różne są opowieści na temat tej płyty, na temat tego utworu. Wyraźnie tutaj pobrzmiewają w tym historycznym, wspaniałym albumie. Pobrzmiewają dźwięki hinduskie. No a sam utwór, proszę Państwa, no koniecznie muszą Państwo go spokojnie wysłuchać, poczytać trochę o tym utworze. Jest to jeden z najsłynniejszych utworów w ogóle w historii muzyki rockowej. Zespół Led Zeppelin zawsze go wykonywał na koncertach.
A teraz chciałbym Państwu przeczytać fragment elegii Fryderyka Hölderlina w tłumaczeniu Bogdana Barana. I zaraz Państwo się dowiedzą dlaczego. Proszę posłuchać. Lecz przyjacielu, zbyt późno przychodzimy. Jeszcze żyją bogowie, lecz tylko na wysokościach, w tamtym innym świecie. Bezkresni są i zda się mało ich obchodzi, czy żyjemy. Tak bardzo nas oszczędzają. Bowiem kruche nie potrafi ich objąć naczynie, tylko niekiedy boskiej pełni podołać może człowiek. Snem o nich jest więc życie, lecz błąd pomaga jak sen, a sił dodaje noc i nędza. Aby w kołysce pradawnej wyrośli herosi o sercach mocą podobnych sercom niebian. Ci zaś schodzą wśród gromów. Często wówczas myślę, że lepszy byłby sen niż to bez przyjaciół trwanie i nie wiem, co czynić, co mówić i myślę. Cóż po poetach w czasie marnym? Lecz ty powiadasz, są jak święci kapłani Boga wina, którzy z kraju do kraju ciągnęli w noc świętą. No właśnie, cóż po poetach w czasie marnym? A ja chciałbym się zapytać, cóż po filozofii w czasie marnym? Czy w ogóle ona jest nam potrzebna? Cóż po filozofii, jak cały świat zmarniał? Otaczają nas same problemy i na horyzoncie nie widać żadnego ukojenia. I zadaję teraz pytanie, trawestując to słynne zdanie z elegii Hölderlina. Wozu Dichter an dem dürstigen Zeit? Cóż po poetach w czasie marnym, a ja zadaję pytanie, cóż po filozofii w czasie marnym? Otóż w słynnym dziele Karla Jaspersa, profesora Karla Jaspersa, rówieśnika Martina Heideggera, wielkiego przyjaciela, obydwoje byli wielkimi przyjaciółmi do pewnego czasu. W dziele pod nazwą Wiara filozoficzna i objawienie. Oczywiście chodzi o objawienie Jezusa Chrystusa.
Profesor Jaspers bardzo piękną snuł metaforę. Mianowicie filozof podnosi, trzyma w ręku płonącą pochodnię. Ona rozświetla mrok naszego życia, mrok naszej egzystencji. Ale filozof się starzeje. Nie może już dłużej utrzymać płonącej pochodni. Zda się ona, że zaraz upadnie i zgaśnie i otoczy nas mrok. I co się dzieje? Oto podbiega nowy, następny filozof. I on podnosi ze zgrabiałej, starczej dłoni filozofa tę pochodnię i podnosi ją znowu do góry. I znowu rozświetla nam mrok. I znowu uzyskujemy cząstkowo odpowiedzi na związane z naszą egzystencją, ze światem, z kosmosem, z Bogiem. I tak to trwa, proszę Państwa. Profesor Jaspers nazwał ten cały proces łańcuchem filozofów. I to jest właśnie niezwykła tajemnica filozofii. Już dwa tysiące sześćset lat. dwa tysiące sześćset lat, jak trwa filozofia. Czasami wydaje się, że już zniknie, że już przestanie istnieć. Ale cały czas wybucha na nowo. Jak gejzer, w, słynny gejzer w Parku Narodowym Yellowstone. Cały czas trwa ten łańcuch filozofów. I właśnie filozofia w czasie marnym jest bezcenna, proszę Państwa. To nie jest tak, że teraz tylko są złe czasy. W Grecji też były złe czasy, czasami. Także filozofia jest bardzo istotna, bardzo ważna w tych czasach marnych, gdyż tylko ona, tylko filozofia potrafi zadawać pytania, co się wydarza, co się dzieje, co się z nami, co się z nami wydarza, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego nauki pobłądziły, dlaczego medycyna nas oszukuje, dlaczego media nas oszukują, dlaczego politycy nas oszukują. Na to filozofia daje odpowiedzi. W tych marnych czasach jasno świeci pochodnia filozofii. Ten koszmarny czas, czas epidemii kowida, epidemii koronawirusa, on nie może przykryć spraw najważniejszych. Nie może przykryć losu poszczególnych państw, losu planety, tak bezlitośnie przez nas eksploatowanej.
Cywilizacja zachodnioeuropejska okrutnie zbłądziła. Można powiedzieć, że znajduje się w matni, ale wcale w tej matni nie znalazła się z powodu epidemii. Epidemia jest jak gdyby bocznym, rwącym potokiem. Tak faktycznie droga, po której szliśmy, szczególnie od czasów yy, oświecenia, droga rozwoju naukowego, droga racjonalności, ona praktycznie już zanikła. Praktycznie stoimy na rozdrożu. Wokół nas pustynia. I nie wiemy, w, który, w którym kierunku mamy teraz iść. Pomimo ciążącej nad nami, na nas epidemii, nie możemy ustawać w zadawaniu pytań. Jaka jest, jaka powinna być nasza egzystencja? Co to znaczy być człowiekiem? Co to znaczy chronić planetę? Czy biblijne stwierdzenie czyńcie sobie ziemię poddaną, czy to zdanie oznacza, że musimy być tyranami dla planety, czy też łagodnymi, dobrymi władcami? Jak tylko dowiedziałem się o epidemii i o rozpoczęciu epidemii w Polsce, miałem nieodparte wrażenie i dopiero teraz mogę to Państwu powiedzieć, miałem wrażenie, że do epidemii żyliśmy na Atlantydzie. Cieszy, cieszyliśmy się wszystkimi darami Boga. Rozumnością, potęgą intelektualną, rozwojem sił wytwórczych. W ogóle tak byliśmy zapatrzeni na, na swoją egzystencję, że w ogóle nie zwracaliśmy uwagi na, na inne społeczeństwa, na całą planetę. Żyliśmy jak w amoku.
Skąd pochodzi ten termin Atlantyda? No oczywiście od Platona. Platon w swoich dialogach Timaios i Kritias, Kritias niedokończony dialog, kończy ten dialog w ten sposób, że bogowie nie mogli już wytrzymać pychy ludzkiej i postanowili zakończyć istnienie Atlantydy. Czy można nasze czasy nazwać Atlantyda rok dwa tysiące dwudziesty? Chciałbym, żeby było inaczej, żebyśmy przeszli przez to doświadczenie, które tak naprawdę dopiero się zaczęło. Dopiero teraz, w tych czasach, w tym czasie zaczynamy zadawać sobie trudne pytania. Jak, jaki ład ustanowić zamiast tego zwyrodniałego neoliberalizmu? Jak kreować rozumnie emisję pieniądza, aby nie, nie stał się on długiem ciążącym na następnych pokoleniach? Jakie nowe znajdować źródła energii, aby nie niszczyć planety? Pamiętam, jak latałem samolotami, to wcześniej zaglądałem na stronę Flight dwadzieścia cztery. Na pewno Państwo znają tę stronę. Ona była pełna dzies-, dziesiątki tysiąc, tysięcy lotów. Można było tam kontrolować. Cały czas niebo było zanieczyszczone. Coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej. Teraz ta strona jest prawie pusta. Loty są sporadyczne. Niebo się oczyszcza. Przed tą epidemią byliśmy zapatrzeni wyłącznie na siebie. Na nic nie zwracaliśmy uwagi. A planeta cierpiała. Inne społeczeństwa też cierpiały. Ale my byliśmy ponad tym. Dlatego musimy to przetrzymać i gwarantuję Państwu jedno, że pytanie, które zadałem na początku, cóż, cóż po filozofii w czasie marnym, można na to odpowiedzieć, odpowiedzieć, że na pewno filozofia, prawdziwa filozofia nas nie zdradzi. I przynajmniej będziemy szukali dobrze uzasadnionych odpowiedzi. Dziękuję Państwu za uwagę.